Witamy bardzo, Beata Tomczyk.
Grzegorz Urbanek.
W tym rozentuzjazmowanym tłumie czekamy dzisiaj na gwiazdy, które przyjadą do nas tu.
Już niedługo.
Oczywiście, lada moment. Bardzo jesteśmy tym faktem podnieceni. Gwiazdy przyjadą z racji premiery, polskiej premiery Polish Roulette Sztos dwa. Czy reżyser był bardzo wymagający? I trzeba było stanąć na głowie i trzeba było zorganizować bardzo duże pieniądze na te, na pewne zachcianki reżysera?
Ja mam w ogóle takie pojęcie o, o produkcji, że producent jest taką osobą, producent wykonawczy takim jakim ja jestem, która musi spełniać zachcianki reżysera. Na miarę oczywi-, na, na miarę oczywiście możliwości swoich.
A duże były?
I jeżeli reżyser ma koncepcję, to trzeba zrobić wszystko, żeby te, te koncepcje mu, żeby ją mógł zrealizować. Ponieważ potem, jak nie daj Boże coś się stanie, to reżyser powie, widzisz, chciałem inaczej, a teraz jest gorzej.
Janek, będziesz jadł jajecznicę?
Właśnie, Janek.
Czyli na planie Sztosu było smutno, bo tam żadnej kobiety nie było. Za bardzo.
No więc właśnie, tam była jedna taka kobiecina, która narzekała na, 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 na Solidarność, ale to jest taki film bardzo, bardzo męski. Ja coś pani powiem, że z kobietami jest fantastycznie, ale jak ich nie ma, to bardzo, bardzo często bywa jeszcze lepiej.
Co tam macie?